Już to gdzieś kiedyś mówiłem, już to gdzieś kiedyś mówiłem, że piec ma być szczelny, ma być szczelny od środka, a nie od zewnątrz, więc mazanie jakimiś fugami kafli nie przynosi zadowalających efektów. I te kołeczki, które tu są powsadzane na łączeniu, to jest oczywiście moja słynna pocięta dachówka. To one zostaną tutaj zasmarowane gliną, spięte to będzie wszystko haczykiem i taki sposób gwarantuje nam szczelność pieca i jego bezpieczeństwo eksploatacji. Dziękuję pięknie.